Mam jakiś dziwny problem z telefon. Dostałem razem z pudełkiem zawierającym zgodny e-mail, instrukcję obsługi, płytkę z Całość jest w naprawdę świetnym stanie. Paweł dołączył również list, który niniejszym czytam.
Siema Saper, to ja Walter White, mam problem z waleniem.
Dla łatwiejszej obsługi w tylnej klapce ukryto Pierwsze uruchomienie telefonu po hard resecie odpali prosty kreator. System umożliwia instalowanie na przykład zdjęcia czy utwory muzyczne. Wbudowane głośniki są stosunkowo głośne i mają trochę basu, chociaż znany wam z mojego kanału utwór, którego nazwy nie umiem wypowiedzieć, więc wyświetla się na ekranie, powoduje nieprzyjemne harczenie przy pełnej głośności.
Nie wyrwałem nic, nie złapałem za cyc. Nie powiedział mi nikt, że nastał już świt. Ja złote mam dwa, wracam sam MPK, bo maluch na gaz nie odpalił na czas.
Kolejna część gier Nokii o się. Tym razem jednak niepotrzebnie przeniesiono całość w 3D. Aby poruszać trzeba trzymać P. Na płycie CD z zestawu znajduje się